Przewodniczący Rafał Jedwabny. Panie przewodniczący, Miłosz Motyka oraz Wiech, wywiad. Jak pan to skomentuje?
Dzień dobry, <clears throat> witam wszystkich. No jak to można skomentować? Spotkali się dwaj panowie, pseudoekspert i pseudopolityk, pseudominister. Ci panowie dyskutowali na temat górnictwa. Ewidentnie widać, że nie mają pojęcia, o czym mówią. Pan Wiech, taki piewca i obrońca planety, że ta planeta ma być tak zielona. Jak wejdziemy na jego profil, to możemy zauważyć, że kilkadziesiąt razy, a może nawet kilkaset razy w roku lata samolocikiem i więcej tego CO2 wytwarza niż ja przez jeden miesiąc, jak ja ze swoją rodziną przez cały rok. Pan minister Motyka, cóż można powiedzieć? Pan, który reprezentuje <clears throat> Stronnictwo Ludowe, który reprezentuje rolników. Z rolnictwem pewnie ma tyle wspólnego, że mama kiedyś go posłała po mleko do sklepu. Wypowiadają się na tematy tak ważne jak energetyka i górnictwo, o czym nie mają pojęcia. Gdzieś jakieś zarzuty, że rząd polski dokłada miliardy do polskiego górnictwa. Nie, proszę Państwa, to jest wręcz oburzające kłamstwo to, co ci dwaj panowie wyprawiali. Rząd polski dopłaca do górnictwa, ale nie do wydobycia do górnictwa, tylko dopłaca do likwidacji. To właśnie przez takich ludzi jak pan Wiech, jak pan minister Motyka w Polsce zdecydowano, że przestajemy produkować tanią energię z polskiego taniego węgla i zaczynamy likwidować górnictwo. I dopłacamy do górnictwa nie do eksploatacji, do wydobycia węgla, tylko płacimy za to, że swoje dobro, że swoje bogactwo likwidujemy. I to nas kosztuje.
Panie przewodniczący, tam padło takie słowa jak umowa społeczna. Umową społeczną pan minister będzie chciał pewnie coś zrobić. Czy górnicy się na to zgodzą?
No tak. Chyba tutaj akurat powinienem podziękować panu ministrowi, bo w końcu rząd odkrył karty. Do tej pory cały czas oszukiwano nas, że umowa społeczna jest jakby nie do ruszenia, że to, co zostało ustalone, te gwarancje, które górnictwo ma, że to zostanie dotrzymane. W ostatnim wywiadzie pan minister Motyka powiedział otwarcie, że on będzie renegocjował umowę społeczną. Nie wiem, z kim będzie ją renegocjował, bo na pewno nie ze stroną społeczną, bo my dużo czasu spędziliśmy nad tą umową, żeby w takim kształcie, jakim ona jest, żeby została podpisana.
Ale to otwarło nam oczy tak naprawdę, bo do tej pory byliśmy mamieni, oszukiwani, że mamy się nie przejmować, że wszystko będzie dobrze. Pan minister jasno stwierdził, że będzie renegocjacja umowy społecznej, co oznacza, że w czwartek, w ten najbliższy czwartek w Katowicach ma się odbyć manifestacja hutników, którą oczywiście mieliśmy wesprzeć jako górnicy, ale ze względu na to, że pan minister już oficjalnie mówi, że nie dotrzyma zapisów umowy społecznej, to górnicy już nie będą wspierać tych protestów, tylko górnicy będą brać czynny udział w tych protestach i połączymy siły z hutnikami, już będziemy wspólny front protestacyjno-strajkowy prowadzić.
Czy myśli pan, że inne związki zawodowe dołączą?
Tak, mam już informacje z kilku związków zawodowych i oni na pewno w najbliższy czwartek w Katowicach będą z nami. A do polityków koalicji, a zwłaszcza tych ze Śląska, mam dobrą radę. Spodziewajcie się nas, nie znacie ani dnia, ani godziny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.